Podsumowanie pontyfikatu papieża Franciszka od trzynastego marca dwa tysiące trzynastego roku do dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Gdy biały dym wzniósł się z nad kaplicy Sykstyńskiej na logi bazyliki Świętego Piotra, pojawił się Jorge Mario Bergoglio. Buona sera, rzucił krótko, przedstawiając się jako przybysz z końca świata. Pierwszy papież jezuita i pierwszy Latynos na stolicy Piotrowej przywiózł ze sobą obietnicę powrotu do prostoty, misji i bliskości z ludźmi. Liczby i fakty. Zakres przemian. cztery tysiące czterysta dwadzieścia jeden dni pontyfikatu i cztery encykliki Lumen Fidei z dwa tysiące trzynastego roku, Evangelii Gaudium również z dwa tysiące trzynastego roku, LaudatoSi dwa tysiące piętnasty rok, Laudate Deum z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, dziesięć konsystorzów i kanonizacja dziewięćset czterdziestu dwóch świętych, czterdzieści siedem podróży apostolskich od Amazonii przez Irak po Sudan. Mimo prawie pięćdziesięciu pielgrzymek zagranicznych, papież bez limuzyny, bez pancernych szyb. Te liczby zaś jedynie zarysowują intensywność pontyfikatu, wytyczając ramę wielkiej przemiany. Prosty papież z wielkim przesłaniem. Wyboru Bergoglio nikt nie traktował jako eksperymentu. Przyjęcie imienia Franciszek z Asyżu stało się znakiem drogi, prostoty, troski o ubogich i o wspólny dom, ziemię. Już pierwsze miesiące pontyfikatu przyniosły symboliczne gesty. Skromny samochód, rezygnacja z apartamentów i osobiste rozmowy z wiernymi, którzy wysyłali listy z najbardziej nieoczekiwanych zakątków świata. Misja zamiast biurokracji. Adhortacja. Evangelii Gaudium stała się manifestem nowego stylu. Kościół wychodzący. Jak mawiał Franciszek, ma być tam, gdzie ludzie żyją, pracują i cierpią. Jubileusz Miłosierdzia dwa tysiące szesnasty rok oraz synodalność, proces z lat dwa tysiące dwudziestego pierwszego do dwudziestego czwartego zakończony dokumentem włączonym do magisterium, pokazały, że papież nie boi się zaprosić wszystkich do dyskusji, nawet jeśli oznacza to tarcia i kontrowersje. Zielony głos papieża w LaudatoSi i Laudate Deum. Franciszek wypowiadał się głośno o kryzysie klimatycznym. Jego apel o ekologię integralną zyskał echa na szczytach O N Z i wśród młodzieży klimatycznej. Papież stał się głosem sumienia ludzkości, łącząc troskę o ubogich z troską o planetę. Reforma Kurii, Praedicate Evangelium jednym. Z filarów pontyfikatu była przebudowa Kurii Rzymskiej. Utworzona w dwa tysiące trzynastym roku roku Rada Kardynałów opracowała w dwa tysiące dwudziestym drugim roku konstytucję Praedicate Evangelium, zastępującą Pastor Bonus. Rewolucyjne zmiany, zrównanie wszystkie dykasterie w randze. Powstanie nowej dykasterii do ewangelizacji pod osobistym przewodnictwem papieża. Otwarcie stanowisk kierowniczych dla świeckich i zakonni. Efekt? Kuria stała się bardziej misyjna, choć w praktyce wiele zmian ugrzęzło w oporze hierarchii.
Finanse Watykanu. Od skandali do transparentności. Pod naciskiem afer londyńskich Franciszek powołał sekretariat do ekonomii i nakazał przeniesienie aktywów do Banku Watykańskiego. Mimo pełnej przejrzystości na papierze, deficyt wzrósł z trzydziestu trzech milionów euro w dwa tysiące dwudziestym drugim roku do osiemdziesięciu trzech milionów w roku kolejnym. Przyczyny? Sekularyzacja społeczeństw, koszty emerytur, wewnętrzna niechęć do oszczędności. Wszystko to postawiło Watykan przed kolejnym wyzwaniem. Walka z nadużyciami, procedury versus rzeczywistość. W dwa tysiące czternastym roku powstaje Papieska Komisja do Ochrony Małoletnich. Mimo jasnych procedur ofiary mówią jednak: za wolno, za mało. Odejścia Marie Collins i Hansa Zollnera z komisji oraz słabe egzekwowanie przepisów obnażyły, jak wysoki mur bezwładności wokół Kościoła wciąż stoi. Sukcesy i porażki w jednym pontyfikatu. Sukcesem niewątpliwie są pięćdziesiąt pielgrzymek, rzesze wiernych w peryferiach, O N Z cytujące papieskie encykliki. Cienie porażek, wewnętrzny opór, dubia kardynałów, przedłużające się procesy finansowe i nadużyć, a do tego pogarszający się stan zdrowia papieża i jego hospitalizację w latach dwadzieścia trzy dwadzieścia pięć mocno ograniczyły dynamikę reform. Dziedzictwo. Kościół w remoncie. Franciszek odszedł, zostawiając Kościół bardziej globalny, zielony i rozgadany. Jakby Bazylika Świętego Piotra wciąż była otwarta na remont. Synod powróci w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, ale pytania o władzę kobiet, celibat czy pełną transparentność finansów pozostają bez ostatecznej odpowiedzi. I na koniec anegdota. Gdy kardynał zapytał, czy małe samochody w Watykanie to ćwiczenie pokory, papież odparł: nie, po prostu w Rzymie łatwiej zaparkować Fiata niż teologiczne ego. Tak oto zamyka się rozdział dwunastu lat rewolucji, remontu i nieustannej wędrówki Kościoła w kierunku, który Franciszek nazwał peryferię świata.